Przypadki miłosne.
Przypadki miłosne i Ania Skoczek.
Wiola Nowacka.
Cześć Wiolu.
Cześć, Aniu.
Dzisiaj będzie nietypowo, bo dzisiaj będzie o mieszkaniu z wrogiem.
Mm.
<laughs>
Kojarzy mi się taki straszny film sprzed lat.
Jaki?
Sypiając z wrogiem.
Sypiając z wrogiem, ale był też taki film Pan i Pani Smith o tym, jak małżeństwo czy para mieszkali ze sobą i toczyli ze sobą takie dosłownie straszne wojny, wychodząc pokiereszowani, cali we krwi i ze zdewastowanym mieszkaniem i domem.
O. Bezustanne wojny. Ciężki temat, ale zgłoszony przez...
Przez słuchaczy dotyczący kwestii mieszkaniowych tak naprawdę, bo mam wrażenie, że dużą rolę w tych pytaniach, które dostajemy i w tych sytuacjach, które tam opisujecie, odgrywa kwestia mieszkaniowa w naszym kraju, a mianowicie dotyczy ona tego jakby trudnego dostępu do mieszkań, drogich mieszkań, sytuacji takiej, gdzie po rozstaniu, po zakończeniu związku para i tak pozostaje ze sobą pod jednym dachem, tłumacząc kwestię wielokrotnie brakiem dostępu do mieszkania, do wynajmu mieszkania, brakiem finansów, tak, brak, tak.
Mhm. Pieniędzmi, mhm. Albo koniecznością jeszcze przejścia jakiejś drogi sądowej o podział majątku. I ci ludzie trochę z wygody, trochę dla poczucia bezpieczeństwa podobno zostają w tej wspólnocie, mimo że psychicznie są już tam ze sobą albo rozłączeni, albo w dużych emocjach trudnych.
Dzielą się pokojami, jedno mieszka w salonie na przykład, jedno zajmuje sypialnię. Często bywa też tak i mamy takie historie, opiekują się wspólnym dzieckiem, jeszcze w dodatku albo, albo psem, albo jakimś innym zwierzęciem.
Albo psem. <laughs>
No i teraz no pytanie, Wiolu, mieszkać ze swoim eks czy nie mieszkać ze swoim eks?
Znowu pytanie czarno-białe, znaczy wymagające odpowiedzi czarno-białych, a jak wiesz, ja nigdy takich czarno-białych nie daję, tylko zapraszam do pewnych rozważań, do myślenia. Ludzie pytają wprawdzie, co robić, ale warto by sobie porozważać, jakie konsekwencje wnosi do naszego życia dalej przebywanie z tą osobą, z którą się właśnie rozstaliśmy albo rozstajemy. Jakie to są konsekwencje, na które jesteśmy narażeni i które znosimy. Ważne jest uświadomić sobie, co to dokładnie za koszty psychiczne, czyli emocjonalne ponosimy w związku z podobno wygodną sytuacją.
Wygodną bądź też podobno wymuszoną, bo też wiele osób właśnie zgłasza, że nie ma możliwości zamieszkania w innym miejscu.
Mhm. Ludziom łatwo jest mówić, że nie ma innego wyboru, jak są przyzwyczajeni do czegoś, co jest łatwe. Ja nigdy nie jestem za tym, żeby się czarować takimi tekstami jak nie mam wyboru. Ludzie zawsze mają wybór i zawsze, jeśli poweźmiemy decyzję, że szukamy rozwiązania, to ono się w końcu gdzieś znajdzie, jak będziemy usilnie do tego dążyć. Można by znowu polemizować tak ale, tak ale, ale wiem, że to jest wszechzasada, że jak ludzie chcą, to znajdzie się z czasem sposób. Ja zawsze jestem orędownikiem tego, tego myślenia, a nie mówienia nie mogłem inaczej.
Możliwości jest wiele, oczywiście też można każdą z nich negować, ale tak naprawdę to jest kwestia choćby powrotu do domu rodzinnego, czy zamieszkanie przez jakiś czas u bliskich przyjaciół, znajomych, To jest kwestia nawet wynajmu, tak, pokoju w, w mieszkaniu studenckim albo takiego pokoju w jakimś hostelu, który ułatwiłby powrót do, do siebie samego i taką możliwość odcięcia się od mieszkania z osobą, która na pewnym etapie życia może stać się już naszym wrogiem.
Nie wiem, wynajęcie jakiegoś pokoju, nawet wspólnego. Mhm. Czyli to pomówmy może o tych konsekwencjach, jak to jest i na co jesteśmy narażeni, żyjąc na tej wspólnej przestrzeni po rozstaniu. Co się tam ludzie czują?
To mamy na przykład pierwszą taką sytuację.
Hmm?
Doszło do decyzji o rozstaniu, jak już wspominałaś kiedyś przy okazji któregoś z naszych odcinków naszego podcastu. Bardzo rzadko statystycznie zdarza się tak, że siada dwójka ludzi i mówi do siebie, że o właśnie w tym momencie, tym jednym momencie, w tej jednej chwili obojgu skończyła nam się miłość i musimy się rozstać. Jednak statystycznie częściej, o wiele częściej jest tak, że te decyzje podejmuje w sobie być może już też przez dłuższy czas jedna osoba i tej drugiej osobie w związku taką decyzję już komunikuje. W związku z czym jedna osoba już wie, bo przygotowała się do tej myśli albo oswajała się z tą myślą o zakończeniu związku przez długi czas, druga jest tą myślą zaskoczona. I teraz taka dwójka ze sobą mieszka. Co się dzieje?
Wiadomym jest, że ta porzucona przeżywa emocjonalny koktajl, czyli z zaskoczenia po rozstaniu to mamy gniew, czyli wściekłość, a potem bezradność, potem lęk, mamy dużo żalu, rozpacz. To są takie emocje, które nami targają przez no, ładnych parę miesięcy i warto sobie zwrócić na to uwagę, że życie w, z takim koktajlem emocjonalnym jest dosyć trudne, czyli wracamy do te...
Jest, jest nawet trudne żyjąc samemu, a co dopiero z tą osobą, do której jeszcze coś czujemy.
Mhm. Tak.
Miłość, tak? Przywiązanie.
Borykamy się cały dzień z tymi emocjami, a potem przychodzimy wieczorem i widzimy znów tą samą osobę. I to jest tak, że człowiek, który nawet chciałby wejść w proces radzenia sobie z tymi trudnymi emocjami i przejść do kolejnej fazy jakiegoś uwalniania, nie jest w stanie, bo to mu odrasta, wiesz, po przybyciu do domu i zobaczeniu tej osoby i wejściu z nią w jakieś interakcje. Wiesz, to jest pewne, że ludzie, którzy są po rozstaniu, chętnie się jeszcze kłócą, albo robią sobie na złość, albo jakoś się drażnią nawzajem, więc niełatwo jest radzić sobie z tymi, z tym koktajlem, kiedy ma się tą bliską osobę ciągle pod ręką. To jest pewne. No więc żyjemy na tej bombie zegarowej, toczymy te wojenki. Bywa, że para pogrąża się nawet do rękoczynów, jeśli te emocje eskalują i eskalują w nieskończoność. No i wesoło nie jest. Jeśli do tego mamy wspólne dzieci, a one na to muszą patrzeć, to nie dajemy dobrego przykładu.
To powstaje w tych dzieciach takie przekonanie, że skoro mamusia i tatuś tak żyją, to tak powinien wyglądać związek, tak? Czyli wypuszczamy na ten rynek kolejne pokolenie poranione, w którego głowie rodzi się taka myśl, że związek polega na tym, żeby właśnie walczyć, być złośliwym, kłócić się i że to jest takie naturalne środowisko domowe.
No tak. Poranione. Mhm. To walka. Mhm. Mhm. No tak. Po pierwsze, to jest niezdrowe dla dzieci, ale też niezdrowe dla nas samych, żyć w tych wybuchających uczuciach. To też jest niezdrowe dla ciała, bo od tego choruje nasz układ odpornościowy. Dostajemy różnych takich psychosomatycznych dolegliwości, jak rozstrój żołądka, jak migreny, zakłócenia pracy serca z powodu stresu.
No i to też jest dodatkowy ciężar, nic miłego.
Wiemy z różnych Waszych maili i Waszych informacji, że takie sytuacje mogą trwać latami, czyli można powiedzieć, że te takie najsilniejsze emocje w pewnym momencie no, siłą rzeczy no, trochę opadają, a sytuacja mieszkania ze swoim eks trwa przez na przykład rok, czy dwa lata, czy i więcej.
Mhm, mhm. O, było, u rekordzistów było ładnych parę lat jeszcze.
No i właśnie, i co wtedy się dzieje?
Mhm.
Czy można się oswoić? No bo widzimy, że te sytuacje trwają latami, ale czy one oznaczają, że ta para się oswoiła?
Często nie. Właśnie często nie. Przez to widać, że jeśli im zależy ciągle, czyli nadal nie znaleźli tego rozwiązania, to są emocjonalnie ciągle w tej pułapce jakiejś wzajemności, które muszą uprawiać. Wiesz, mam taki przykład kobiety, która dwadzieścia lat już jest z mężczyzną, dzielą ten dom na pół. On już ułożył sobie życie i ma nową żonę, a ona po tej drugiej stronie domu utknęła w no, kleszczach, można by powiedzieć, poczucia, że jest porzucona, wzgardzona, ona ciągle jest w pretensjach do tego męża, szuka z nim zwady, nastawia dzieci, które są dorosłe i przyjeżdżają do niej w gości, ona każe im wybierać.
W którą część domu pójdą, tak?
Jak, tak, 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 dokładnie. Czyli ona uparła się, że będzie uprawiać tą rolę tej ofiary tego rozpadu, no i to już jest, jak mówię, dwadzieścia lat. Kolejne pokolenie jest to uwikłane, czyli te dzieci, które chodzą na terapię do mnie. No i takie to jest dosyć przykre, widzisz, że to może prze- przerodzić się w taką uporczywą postawę, przewlekłą.
Taką przewlekłą, nie? Już chorobę niemożności pójścia swoją drogą.
Tak, ale właśnie w tym, w tym kierunku akurat u niej ofiara, że jest ofiarą i zapraszanie dzieci, żeby tą rolę tych ofiar też odgrywały, żeby z nią razem pielęgnowały uraz do tego ojca, ona tam oskarża tego ojca przed tymi dziećmi ciągle, każe, żeby te dzieci jakby ją wspierały, trzymały jej stronę.
Że mają też wybrać, tak?
Mhm, tak, tak, obóz.
Obóz, do którego będą przynależały.
Tak, i to jest bardzo, bardzo ciężka sytuacja. No są też inni, którzy wybrali tę huśtawkę emocjonalną, uzależnieni od walki, tych emocji adrenaliny, a potem tak godzenia się czy ukojenia. No i są tacy, co po prostu muszą ten sparring uprawiać w nieskończoność.
Słyszałam o takim przypadku wśród moich znajomych, o parze, która mieszka, nadal opiekuje się wspólnym dzieckiem, a każda z tych dwójki ludzi zaczęła spotykać się już z nowym partnerem. I co to jest w ogóle za, za sytuacja? Oczywiście nie przyprowadzają tych nowych partnerów do domu, ale chciałabym, żebyś mi opowiedziała o tej sytuacji z punktu widzenia tego nowego partnera, co tam w tej głowie musi się rodzić, żeby się też godzić na taką sytuację, że oto mój nowy potencjalny partner na całe życie wraca do swojego domu, do swojej byłej partnerki i dziecka i twierdzi, że no nic ich nie łączy, to jest tylko kwestia formalna i kwestia mieszkaniowa.
Mhm. Mhm. Wiesz, to, co ludzie mówią o swojej sytuacji, to jest coś, może być zupełnie innego niż to, co tam naprawdę w podświadomości się ich dzieje. Tak? Jak oni twierdzą, że to wystygło zupełnie emocjonalnie, zapraszają nowych partnerów do życia, a przestrzeń jest wspólna. I to jest pytanie, co to znaczy, że przestrzeń jest wspólna? Ja zawsze mówię, że tam musi być jakaś zależność emocjonalna, że niemożliwe jest, żeby ludzie tak bardzo pragnęli widzieć się dzień po dniu, a jednocześnie twierdzić, że są sobie obojętni. Tam coś takiego musi być, ale nie będę teraz zgadywać co. Na pewno jest to coś wiążącego i jeśli obydwoje połączyli się z partnerami, którzy się na to godzą, no to wiesz, nic mi do tego. Jeśli uważają, że to jest okej, to mogą na przykład sobie poczekać. Z doświadczenia wiem, że jak się nie uporamy z uczuciami, czyli z tym bagażem, który tam jest ukryty, to nie uda się wcale rozwikłać tej ekonomicznej czy mieszkaniowej sytuacji, że ci partnerzy to mogą czekać sobie znowu kolejne lata. Czyli to zaufanie musi mieć pewnie jakiś limit. Dobrze by było, żeby ci partnerzy dali im jakieś ultimatum, jakiś czas, do którego oni mogą czekać, aż ci się pozbierają i rozwikłają te swoje zależności. Natomiast nie dawanie ultimatum, no to sprzyja temu, żeby ta sytuacja trwała w nieskończoność.
To mówimy o takiej sytuacji, w której dwójka z tej byłej już pary poukładała sobie życie, ale też wiemy statystycznie, że to jest mało prawdopodobne, żeby w jednym momencie dwójka ludzi z rozbitego związku ułożyła sobie nowe związki w jednym czasie. Opowiedz mi o takiej sytuacji, Wiolu, że jeden z tych partnerów po rozstaniu układa sobie życie, a ten drugi musi się przyglądać, jak jego powiedzmy była żona albo była partnerka szykuje się na randkę, pięknie się ubiera, wychodzi w skowronkach, wraca w większe, jeszcze większych skowronkach. Co tu się może dziać?
Tu się może dziać coś bardzo niebezpiecznego, czyli pielęgnowanie urazy, która często może doprowadzić ludzi do nieobliczalności emocjonalnej albo do furii i ataków później, które w sądzie nazywane są wiesz czym, tak? W afekcie ją zabił na przykład, czyli to są takie bardzo silne emocje, albo autodestrukcyjne, na przykład na swoją niekorzyść, które zachęcają ludzi do odebrania sobie życia. Czyli narażanie się na to, że obiekt naszych westchnień idzie i jest w ramionach kogoś innego i my musimy na niego czekać w tym domu, jest jakby największym ciosem, który możemy sobie zadać dla naszego złamanego serca. Apeluję, żeby ludzie tak sobie tego nie robili, bo to czysty masochizm jest, myśląc albo ignorując siłę tych uczuć, bo to jest naprawdę nieprawdopodobna siła, która może się w tam wtedy zapalić.
Ona się może na nowo tak naprawdę obudzić, nie?
Mhm.
Że związek, który jakby i tak chylił się ku upadkowi w pewnym momencie, to w jednej chwili, w której właśnie jeden z tych partnerów, załóżmy roboczo partnerka, szykuje się na, na doskonałą randkę i wychodzi, to nagle w, tej, w tym partnerze, w tej drugiej osobie, w tym byłym mężu, mogą budzić się jakieś takie, wiesz, nowe, na nowo te uczucia.
Mhm.
Z początku ich związku na przykład, nie?
Mhm.
No bo sobie przypomina, jak to było właśnie nie pod koniec, kiedy się kłócili, kiedy to już wszystko zdychało, tylko jak to było na początku, kiedy było fajnie, kiedy było...
No to. Mhm. A mówisz jeszcze o innych takich, o tej il- il- iluzorycznej wprawdzie tak, marzeniu, że ta miłość może wrócić, żeby zacząć się paradoksalnie starać ponownie o tą osobę i to zazwyczaj jest na straconej pozycji ta energia, bo tak czy inaczej prawdopodobnie te umizgi, nawet jakby on tam odpalił, to nie będą mile widziane.
Mhm.
No i, i wtedy jest znowu potencjalnie frustracja czy rozżalenie, że nie zostaliśmy przyjęci.
Tłumaczenie, robimy to dla dobra dziecka, dla dobra dzieci.
To stare jak świat, ludzie od stuleci sobie to mówią, a potem dzieci ich przychodzą na terapię, bo tkwiły latami w związku, gdzie były świadkami, kiedy matka z ojcem właściwie byli obok siebie albo byli właśnie zwróceni przeciwko sobie, a dzieci musiały na to patrzeć. Więc rodzice, którzy myślą, że robią prezent dzieciom i są ze sobą na wspólnym terenie, podczas gdy się nie kochają albo nienawidzą, To jest bardzo zły prezent. Dzieci później muszą się pozbywać tego balastu na terapiach.
My czasami wspominamy o tej regule, ale myślę, że też powinnyśmy czasem mówić o niej wyraźniej i głośniej, że szczęśliwy rodzic to są szczęśliwe dzieci.
To szczęśliwe dzieci, tak.
Że jeśli rodzic będzie ciągle zgorzkniały, nieszczęśliwy, smutny, w tej roli ofiary albo w tej roli właśnie takiego agresora też, nie?
Albo agresora. Mhm. To gdzieś i tak przemyci dzieciom ten wzorzec, choćby nie wiadomo, jak się starał go ukryć, bo dzieci to mądre istoty od urodzenia. I to nie jest tak, że one nic nie czują i nie widzą, tak? To jest tylko nasze pobożne życzenie, że, że im się nie dzieje krzywda i że to, a to nawet, że to jest prezent, tak?
Że lepiej, tak, mhm, że lepiej, żeby miały dwójkę nieszczęśliwych rodziców pod swoją ręką i w zasięgu, niż dwójkę szczęśliwych rodziców na dwa domy, nie?
Mhm. Mhm. Niż dwa domy. Mhm. No tak, to jest ta iluzja, którą często sobie opowiadamy, żeby nie stawiać czoła naszemu strachowi przed rozstaniem i tym wszystkim niedogodnościom, z którym się trzeba będzie zmierzyć, tak? Ludzie często sobie taką bajeczkę opowiadają i wtedy im jest wygodnie dla tych dzieci nieść swój krzyż.
A powiedz mi, Wiolu, już o takich czysto technicznych względach, no bo jednak też myślę, że biorąc pod uwagę warunki mieszkaniowe, w większości mówimy tutaj o mieszkaniach. Jeśli te osoby mają trudność tak w znalezieniu nowego miejsca zamieszkania, mówimy tu o mieszkaniu, czyli o jednej wspólnej kuchni na przykład i o jednej wspólnej łazience, czyli o tych terytoriach, które, no, w których, na których się mijamy, musimy się mijać, tak?
Mhm. M- musi być. Mhm.
Czy da się oddzielić i da się tak twoim zdaniem i, i psychologicznie, i mentalnie, i fizycznie tak podzielić dom, żeby dwie osoby nie wchodziły sobie w drogę i, i tam funkcjonowały bez zauważania swojej obecności?
Wiesz, może i jest, ale to nie chodzi o tą techniczną rzecz. To jest trudne, no ale jeśli na przykład umawiamy się, że jeden pracuje do południa, a ten drugi od, od południa do wieczora i się tylko spotykamy albo gdzieś tam ukradkiem czy przelotem, albo jak już sobie podzielimy jakieś tam ściany i tak dalej, to tak czy inaczej ten podział materialny czy techniczny w żaden sposób nie rozwiązuje nam tego uwikłania emocjonalnego. To nam się tylko tak wydaje, że te dwa światy materialne i emocjonalne się jakoś rozłączają. One nadal tam są. Czyli nawet jak myślimy, że nasze drzwi są zamknięte, to nasza głowa ląduje z pewnością do tego, co tam ona robi za, za tą ścianą, czy tam on, bo jesteśmy tak bardzo połączeni i często słyszymy te nasze dźwięki, tak?
Na klucz. Mhm.
Także umysł ciągle jest, podąża za tym partnerem i emocje też, więc nie sądzę, żeby można było tak doskonale podzielić tą materię, żeby nam strona emocjonalna się uspokoiła od tego.
A powiedz mi, Wiolu, czy twoim zdaniem to jest w ogóle możliwe tak w życiu, żeby poczuć obojętność kompletną i traktować jako tylko współlokatora, takiego technicznego właśnie, osobę, która na pewnym etapie życia była nam tak bliska, że zdecydowaliśmy się wspólnie zamieszkać?
To jest bardzo trudne pytanie o statystyki. Takie umieranie miłości z dwóch stron porówno, tak żeby móc się wystygnąć emocjonalnie, to może być temat, nie wiem, na jakąś czarną komedię, ale Nie wiem, czy ja to widziałam kiedyś w życiu, żeby być tak sobie ze współlokatorem swoim byłym ukochanym i dzielić dom. Znasz taką?
Bez żadnych emocji, bez żadnego nawet właśnie takiego ukłucia w sercu, że kiedyś to jednak było, kiedyś się razem zdecydowaliśmy to mieszkanie.
Mhm. Tak. No tak, nie wydaje mi się, żeby to było mądre albo zdrowe, ani nawet specjalnie możliwe.
Nie?
Chociaż pewnie są jakieś wyjątki, ale nie, nie będziemy tu tego promować, bo zawsze ludzie na, jak słyszą wyjątki, to chcą im dorównać. Hmm?
Dobra, to powiedz mi, kto ma wyjść z tego domu? Jak to ustalić? Jakbyśmy zadały to pytanie naszym słuchaczom i słuchaczkom, to kto się ma wyprowadzić, to by było on, ona, <laughs> nie ja.
No, to oczywiście, tak?
<laughs>
Ciągnięcie w swoją stronę. Ja jestem za tym, żeby ludzie, mimo że jest ciężko emocjonalnie po rozstaniu, próbowali negocjować. Jeśli nie umieją sami, zachowując spokój, to niech pójdą do negocjatorów, czyli do mediatorów, żeby pomogli im ustalić te merytoryczne, techniczne szczegóły podziału majątku. Prawnicy są od tego później też, żeby mimo wszystko starać się rozmawiać, bo kto ma się wyprowadzić, to zależy od bardzo wielu rzeczy, choćby od tego, kto ma jakiś status ekonomiczny albo możliwości kredytowe, kto ma jakieś oparcie w bliskich, że tutaj jest wiele zmiennych i warto tych zmiennych mówić. To nie mi to ustalać, które to zmienne będą właściwsze. Chodzi raczej o tą wolę i kontynuowanie rozmów, aż się wypracuje to rozwiązanie.
To rozwiązanie przy przeprowadzce może dotyczyć różnych rzeczy, choćby nie tylko tej, kto się wyprowadza, ale kto bierze stół, kto weźmie krzesła, a kto zabiera ze sobą szafę i dywan.
Mhm. No tak, a to też są wojenki, choćby takie ambicjonalne często. Już nawet jak nie potrzebujemy, a mamy możliwość dopiec albo od, odpłacić, no to zrobimy to po to, żeby tą wojnę wszcząć. To oczywiste jest, że nie zachęcamy do takiego czegoś, ale żeby o tym znów porozmawiać, tak? Kto naprawdę potrzebuje, kto może sobie kupić, kto może pożyczyć, ale to także jest kwestia tych negocjacji, które prędzej czy później naprawdę mogą zdziałać cuda.
W emocjach pewnie nie trudno, to co być może zacznijmy pisać do siebie maile, może na papierze będzie łatwiej zachować pewien spokój?
To pewne jest. Ja zawsze zalecam ludziom, że jak czują napływające emocje albo to, że nie mogą ich kontrolować, to niech piszą. Tam zawsze łatwiej. Tak, zawsze jest czas do odpisania i myślę, że to też jest pomysł. A jak nie idzie, to do negocjatora, do terapeuty par, do mediatora na parę sesji, bo to czasami tylko tyle wystarczy, żeby przy pomocy trzeciej osoby, która używa i uczy nas komunikacji takiej ku porozumieniu, żeby wypracować rezultaty.
Jedno jest pewne i jedno jest ważne, żeby wybrzmiało po tym odcinku. Po zakończeniu związku nie mieszkamy razem. Nie i koniec.
Tak, staramy się za wszelką cenę dla naszego zdrowia psychicznego, fizycznego, dla naszych dzieci, dla naszych zwierząt, dla naszych bliskich. Nie róbmy sobie tego.
To może prowadzić do, do wielu tragedii. Jakby też historia zna takie przypadki, gdzie małżeństwa tkwiące w takich układach y, robiły sobie krzywdę.
Mhm. Tak. Krzywdę sobie zrobiły. Jeden drugiego zabił. Hmm.
Tak, także to są bardzo tragiczne historie i można mówić, że ten nasz podcast jest lekki, łatwy i przyjemny.
Ale ku przestrodze.
Ale ku przestrodze, bo akurat mieszkanie pod jednym dachem z osobą, która była kiedyś dla nas emocjonalnie całym światem, tak, nie wiadomo, co się wydarzy i tak jak mówisz, czasami w grę wchodzi jeszcze afekt.
Hmm. Może być jak tykająca bomba.
Powiedz mi, Wiolu, z czym należy się liczyć, zaczynając życie od początku, bo taka wyprowadzka od osoby, z którą byliśmy w związku kilka lat, no wiąże się z pewnym zaczynaniem od nowa?
Tak, ja Sądzę, że musi się zacząć od relaksu i próby regeneracji, czyli poradzenia sobie z fazą wy- tych wybuchających uczuć, czy uczuciem smutku, depresji. To na pewno, żeby zatroszczyć się o siebie najlepiej jak się da. Często związane jest to z przystankiem w życiu, żeby nie rzucać się w wir pracy, rozrywek, nie wiem, znajomych, poświęcić się na to, co tam w sercu gra, zrobić sobie przyjemności, na które nie wiem, zawsze nie było czasu albo o którym marzyliśmy, żeby właśnie wysypiać się. Czasami jest to czas na przyjęcie leków uspokajających.
Jest to też, powiedz mi, taki moment, w którym można podjąć decyzję o tym, że na razie wyprowadzam się, nie wiem, na tydzień, dwa do rodziny, do przyjaciółki, do przyjaciela i potem wracam jakby, byle w tej pierwszej fazie po podjęciu tej decyzji naprawdę wyjść z tego domu.
Tak, to właśnie o tym mówimy, że jak wyjdę, to muszę zrobić wszystko, co najlepsze dla siebie, żeby zregenerować się, bo potem będziemy dopiero mogli, jak się zregenerujemy, jakoś pomyśleć logicznie, zrobić plan na życie, ale dopóki mamy te uczucia niezaopiekowane, to warto jest wiedzieć, że to one są najważniejsze razem z naszym ciałem i że czasami właśnie warto albo samemu, albo z terapeutą, albo z przyjaciółmi zaopiekować się sobą.
I warto i trzeba też pamiętać i trzeba pogodzić się z taką myślą, że tak, może być biedniej, może nie być pieniędzy na wakacje, możemy nie spać na łóżku, tylko na materacu na ziemi.
Mhm.
Czasem nie, nie musi nawet to być materac, nie wiem, sprężynowo-piankowy, ale będzie to najtańszy materac dmuchany ze sklepu sportowego.
Mhm.
I tak, te wszystkie rzeczy należy wziąć pod uwagę, że nie wyjdziemy do knajpy na obiad, a za nasz główny posiłek w ciągu dnia będzie musiała nam wystarczyć woreczek ryżu na przykład i, i jakby z tymi rzeczami można się pogodzić i należy się ich spodziewać, ponieważ tak wygląda zaczynanie życia od początku, ale przynajmniej zaczynanie go na nowo, a nie tkwienia, jedząc dobry obiad, ale z wrogiem za ścianą.
Mhm. Tak, i robiąc dobrą minę, dobrą minę do złej gry, przez co nam tutaj żółć się odkłada na wątrobie, nie? Że to są takie pozorne nasze te, te myślenie, że to jest wygodne albo bezpieczne, a tutaj właśnie dobrze, że powiedziałaś o tym, zachęcamy do tego, żeby było biednie, ale żeby było zdrowo emocjonalnie mm? i zdrowo dla ciała.
Też dając sobie taką przestrzeń swoją, to można łatwiej potem się odbudować też zawodowo i podejmować może jakieś dodatkowe zajęcia, szukając dodatkowych zarobkowych zajęć, żeby jakoś ten start potem sobie ułatwić, ale tkwiąc w tej patologii, no nie będziemy w stanie układać sobie życia w ten sposób, nawet tego swojego zawodowego na nowo.
Mhm. Tak. Tak, czysta karta. Mhm. Tak. Ludzie nauczyli się ignorować wagę swoich emocji, dostosowując rozstania pod to, co nasz umysł myśli, że będzie dla nas dobre. Przestrzegam, że i tak się od tego nie ucieknie, prędzej czy później, jak zamieciemy pod dywan to, co się z nami dzieje, to nam się to odbije, na przykład na zdrowiu fizycznym.
Bardzo Wam dziękujemy za Wasze informacje, za Wasze maile, za Wasze historie, często bardzo intymne i takie widać poruszające, też emocjonalne, które przesyłacie nam na maila przypadki milosne małpa gmail kropka com. Czekamy na następne.
Dziękujemy też za wszystkie komentarze, które zostawiacie na naszym profilu na YouTubie, za to, że oglądacie tam nasze filmy. No i za to oczywiście, że słuchacie naszych podcastów na Spotify'u. Wszędzie nazywamy się tak samo.
Przypadki miłosne.
Tak, przypadki miłosne. Tam wszędzie jesteśmy, a jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a, a wolelibyście na przykład dotknąć nas w papierze, to polecamy Wam książkę Przypadki miłosne. Przypominamy też o książce Wioli, Boże daj orgazm. To też pozycja, która wzbudza ogromne zainteresowanie czytelniczek i czytelników. Książka, która pobudza do myślenia i do dyskusji, ale też
Mhm. O wpływie religii katolickiej na życie psychiczne i seksualne kobiet.
zachęcamy. Zachęcamy do tego wszystkiego, zachęcamy do kontaktu i przede wszystkim do tego, żebyście dzieliły się i dzielili się wiadomościami o tym, że istnieje taki podcast jak my, ze swoimi najbliższymi, ze swoimi przyjaciółkami, przyjaciółmi.
Mhm, jak my.
No i co?
Tak, niech idzie w świat ta wiedza ku ogólnemu rozwojowi ludzkości.
I poprawie waszej kondycji psychicznej i fizycznej. Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami w tym kolejnym odcinku i do usłyszenia. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy.